Zapraszam Was wszystkich na newsy ze świata motoryzacji. Volkswagen ID2 GTI, Skoda wygrywa z Teslą i luksusowo-sportowe chińskie V8. Volkswagen zapowiedział nowego elektrycznego hot hatcha ID2 GTI. Samochód ma zadebiutować w 2026 roku. Będzie również dostępna mocniejsza wersja Volkswagen ID2R o mocy 400 koni mechanicznych z napędem na 4 koła. Tą moc zapewnią trzy silniki, dwa elektryczne i jeden spalinowy. To powrót legendarnego ducha GTI w nowoczesnym i bezemisyjnym wydaniu. Skoda wyprzedziła Teslę w ilości sprzedanych samochodów elektrycznych w 2025 roku ze swoim modelem Elroq. Najczęściej rejestrowanym elektrykiem jest Skoda Elroq, podczas gdy sprzedaż Tesli znacząco spada. Jest to znak rosnącej siły dla europejskich producentów samochodów segmentu EV i konkurencji dla amerykańskiego giganta. Na tegorocznych targach w Szanghaju Great Wall Motor Company zaprezentował swój nowy silnik. Będzie to dwuturbinowy, 4-litrowy silnik V8. Pokazuje to tylko tyle, że w niektórych rejonach świata nadal jest zapotrzebowanie na tradycyjne, potężne jednostki. Nie mogę się doczekać, aż jakiś wariat wsadzi ten silnik do Mazdy Miaty. Great Wall Motor Company uzupełnia lukę, która powstała, a klienci nie chcą rezygnować z klasycznych silników spalinowych. Dlatego silnik ten znajdzie się w luksusowych i sportowych modelach tego koncernu. To by było wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie, aby śledzić nasz kanał, a już jutro wracamy z kolejną dawką newsów.